Kolejny wóz, który Wam chciałem pokazać. Dzisiaj nagrywamy ten odcinek z człowiekiem, u którego stały te X R-y, X J R-y, Suzuki i inne rzeczy. Ma też w garażu pięćset E, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, pięć litrów benzyna, trzysta dwadzieścia sześć koni, w idealnym stanie. Chociaż on uważa, że nie jest idealny, ale dla mnie to jest idealny, bo widać na nim lekką patynkę, jak tam jakiś pomarszczony podłokietnik. Samochód ma sto siedemdziesiąt, prawie trzy tysiące przebiegu. Był kupiony jak miał sto chyba kilkanaście. Elektryczne fotele z pamięcią, automatyczna skrzynia, która świetnie zmienia biegi. Bardzo wygodny, cichy i bardzo szybki wóz. Tam <laughs> na liczniku ma dwieście sześćdziesiąt i właśnie dowiedzieliśmy się, że idzie wszystko. Podłokietnik, fornir, elektryczne szyby. To jest taka ciekawostka, powiedział mi Szymon, właściciel, że jak się zablokuje regulację tylnych szyb, tam przyciskiem na panelu, to też gaśnie podświetlenie, żeby nie kusiło, żeby klikać. Fajna rzecz. Fajny wóz. Pokażę Wam silnik. Pod machą. Ma szyberdach, jagodowe wnętrze. O! pięć litrów V osiem mercedesowy. To jest w ogóle ten samochód, to projekt realizowany przez Mercedesa i Porsche. Super ekstra zawieszenie, przyspieszenie. No i wygląda zacnie. Można go poznać po tym, że ma poszerzenia to na błotnikach. I z tyłu też. Piękny wóz.
Jedzie brat.
O, jedzie brat. W zwykłej wersji.
Jako chyba walka świata.
Tak? Dobry wóz. Nagrywamy, zobaczycie w odcinku detale, szczegóły oczywiście z tyłu. Piesek z kiwającą główką. Pokażę Wam jeszcze go z tyłu, jak on wygląda dobrze z tymi poszerzeniami. Naprawdę piękny. Znajdźcie kanał na YouTubie Zatankowani T V. Tam jest seria w moim garażu, można sobie pooglądać fajne filmy.
To jest ten. To też jest.